Oprócz tego, że na RAW mieliśmy samo pojawienie się Johna Ceny, zdobycie mistrzostwa interkontynentalnego przez Johna i jego ostatni występ ogólnie na RAW też w karierze, mieliśmy także turniej poświęcony niejako Johnowi Cenie pod jego patronatem, ponieważ mający wyłonić ostatniego przeciwnika w jego karierze. No i w pierwszym starciu zmierzyli się Damian Priest i Rusev. No i myślę, że tu nie było zaskoczenia. Wszyscy myśleli, że wygra Rusev i tak też się stało. Rusev wykonał Maćkę i przypiął Damiana Priesta, wygrał tą walkę, jeszcze wykonał ruch You Can't See Me, powiedział, że Johnie, widzimy się, to ja z tobą zawalczę i to ja wygram ten turniej. W drugim natomiast starciu zmierzył się Sheamus i Shinsuke Nakamura. No i myślę, że tutaj też nie było zdziwienia, ponieważ po Brogue Kicku Sheamus zdołał przypinować swojego rywala, pokonał go, zwyciężył i też przeszedł do kolejnej rundy tego turnieju.